Witam, CzlowiekRejestratorSwiata. Dzisiaj yy, film z serii buty, ale nowe buty. Tutaj takie lacie. Tak yy, one wyglądają. Dzisiaj już są trochę brudne, bo, yy, bo, bo miały dzisiaj inaugurację, także pierwszy raz yy, w nich yy, przeszedłem. Oczywiście jak będą zniszczone, yy, to też zrobię materiał w osobnej playliście zniszczone buty. O, i tak one tutaj się wyglądają. Zobaczymy, jak będzie z tą podeszwą. Podeszwa jest taka. No, na razie no, nie ma prawa nic się raczej przetrzeć. No, pierwszy e, dzień, chociaż tamte Baolikang y, po pierwszym dniu, y, znaczy po trzecim dniu już się do niczego nie nadawały. Dobra, jak to wygląda? Tutaj mamy taki fajny krój, są dosyć y, wygodne. Środek y, prezentuje się dokładnie y, tak. O, chyba tutaj dobrze to jest przyklejone. Nie wiem, to się wszystko w praniu okaże. Tutaj jeszcze takie szwy są. No ogólnie lacie, bojówki takie bardzo fajne, bez wiązania. Idzie je szybko tutaj założyć na nogę, nie? No. I to, i to cenię, to, to jest bardzo fajne. Drugi lać, drugi but yy, wygląda w ten sposób. Obydwa są w kolorze yy, czarnym. No i na razie nic się nie dzieje, no tak jak mówię, pierwszy dzień. Pierwszy dzień, nie wiem, co to jest za marka, bo nigdzie nie było napisane i nie jest nigdzie napisane. No zobaczymy, zobaczymy, jak się będą te buty tutaj prezentować. No i to tyle, także tak one wyglądają. Fajne, chyba tam trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za nie płaciłem, także groszowe sprawy i, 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 i myślę, że będą lepsze od tamtych. Dzięki, na razie, trzymajcie się, hej.